Przed przystąpieniem do pobierania wycisku należy zapoznać się z instrukcją i dokładnie umyć zęby. Przygotowujemy zawartość zestawu wyciskowego. Sprawdzamy, czy wszystkie zęby mieszczą się w łyżce wyciskowej. Przystępujemy do mieszania masy. Mieszamy energicznie przez 30 sekund. Po uzyskaniu jednolitego koloru z masy formujemy kulkę, a następnie rozwałkowujemy ją w kształt walca. Masę wkładamy do łyżki wyciskowej. Bardzo ważne jest zatopienie zębów na środku masy, dlatego następne kroki należy wykonywać przed lustrem. Po włożeniu łyżki do ust, wysuwamy ją delikatnie do przodu, aby zatopić zęby na środku masy. Następnie dociskamy ją palcami jednym ruchem powoli i mocno aż do oporu. Czekamy 5 minut. Wyjmujemy wycisk z ust. W przypadku wątpliwości wyślij nam zdjęcie swojego wycisku na maila. Pobrany wycisk należy odesłać na adres pracowni. Stomatolog i technik dentystyczny sprawdzą wyciski. W ciągu następnych 7 do 14 dni roboczych wykonamy Twój produkt i odeślemy go na Twój adres.